Witam Państwa w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się ogrodzeniem. Jak to wygląda? Ogrodzenie będzie z siatki, z, ze słupkami okrągłymi, mm, gotowe pecki czy podmurówki i krawężniki, coś takiego jak tutaj jest. No ja sobie to porozmierzałem, jak to wygląda. Od początku słupka. Słupki są, może tak zacznijmy od tego. Słupki są okrągłe. I tak, narożne są większe. Są sześćdziesiątki. sześćdziesiąt milimetrów. To jest ocynk i malowany w piecu. E, zwykłe słupki, czyli no, kolejne. To są już pięćdziesiątki. I te narożne, one są większe, one są chyba dwa i pół. Zmierzę. Tak, dwa trzydzieści pięć. dwa trzydzieści pięć. A to, a te są chyba dwumetrowe. Tak, te są dwumetrowe. I później jeszcze mamy słupki do zastrzałów. Czyli narożne musimy mieć, to są czterdziestki. Czyli narożne wszystkie, mamy jakieś przełamania czy coś, no to muszą być. No nie wiem, jak się to tam fachowo nazywa, zastrzał. Chciałem wam wczoraj nagrać, e, pro, e, <clears throat> chciałem wam nagrać, jak wierciłem wczoraj narożne i wszystko, no ale niestety nagrać nagrałem, no ale materiał się poszedł. No. Dzisiaj wam pokażę, jak narożne to tak, to sobie porozdzielałem, porozciągałem sznurki. Sznurki sobie porozciągałem. Tu jest moja granica. Środek tego słupka to jest granica. Cofnąłem się po dziesięć centymetrów, bo pecka tam zaraz wam to chyba też zmierzę, ale chyba ma siedem centymetrów, żeby po prostu nie wychodziło nic poza to. No, czyli rozciągnąłem ten sznurek tu i tam. Nie wiem, czy coś będzie widać, bo słońce świeci. No, ogólnie po wszystkich krawędziach mojej działki rozciągnąłem.
Jeszcze jest taki, bo to wczoraj na, na wieczór zalewałem. Chciałem, żeby to stwardło. Bo później sobie tu po prostu wezmę sznurek do tej rurki, rozciągnę i będziemy jechać. Jeszcze środkowe słupki muszę zrobić i no ale to ja wam pojadę jeszcze pod cement, to wam powiem co i jak, ale no porozciągałem. Pierwsze myślałem, że mm, se ponanoszę na sznurku, co, bo to mierzyłem wczoraj dwa pięćdziesiąt pięć od pierwszego słupka, dwa pięćdziesiąt pięć to jest do końca pecki tak jakby, i później pięć centymetrów, czyli grubość murka, i znowu dwa pięćdziesiąt pięć grubość słupka, i tak analogicznie cały czas <clears throat> polecimy z tym. Myślałem, że sobie to tak zrobię. Już tu z tyłu miałem to tak pozaznaczane, no ale sznurek mnie puścił po prostu, bo tam na narożnikach no to było ciężko z wiertnicą wejść. No i muszę to jeszcze raz zrobić, a przy pierwszym, zresztą przy pierwszym pomiarze, żebym się pyknął o pięć centymetrów. Zaraz przy pierwszym, także cały sznurek jest do poprawy. No i co, tu będzie z tyłu jeszcze bramka, czyli do bramki będę miał kwadratowe słupki, bo po pierwsze nie dość, że one są mocniejsze, lepsze, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt milimetrów chyba są. A tu są jeszcze takie, to są tak zwane szpanery do tego. Tu są opaski. Tu jest uchwyt. Uchwyt do siatki nawrężającej, po prostu się to wierci. Zaraz wam też powiem, tylko mam to gdzieś zapisane, jakie wymiary między tym. I to jest do tych właśnie zastrzałów, to się montuje na opasce. A to jest, to jest co? Aha, to jest do mm, czekajcie, to się tu, tu wkłada i skręca i tu za to zahaczamy ten drut naciągowy, znaczy co siatkę naciągamy całą, ten płaskowniczek, czy jak to się to nazywa. Resztę słupków mi ma tu dowieść, bo to jeszcze maluję, bo to tak, tak jak mówiłem, to mam po znajomości troszkę zrobione, znaczy po znajomości, no. Znajomy co, z Ochab, co tam, co ten, no to mi to maluje, on se w domu maluje. Takie widać dosyć solidne, grube słupki. Nie wiem, później zmierzę, jaka grubość jest tej ścianki, tych słupków. No ale co, no kopiemy dziury. Kopiemy dziury. Jutro beton, bo nie mieszam w taczkach, bo to się mija z celem. Wczoraj cztery słupki za-, zalewałem. No to Prawie chyba z godzinę. Nie no, nie wiem ile, ale strasznie mozolna praca. Jeśli się to wymiesza, to też taki półsuchy. Suchy w sumie beton, nie taki do tego. No dobra, lecimy, bo lecę po cement i pogadam jeszcze coś w aucie. Dobra, y, trzy worki kupiliśmy żwiru, bo tam coś jeszcze miałem w domu, no ale już pomału. Takie worki, no kupiłem worki, załadowałem sobie do worka i tyle, bo workowanych nie kupowałem, bo... Znaczy w tym akurat składzie, gdzie ja byłem, to nie, nie ma, ale powiem wam, że... Czekajcie. Dobra. Yy, powiem wam, że takie workowane one są droższe. Na sto procent to jest droższe. Znaczy nie wiem, czy o sto procent, ale jest, są droższe, bo raz kupowałem piasek workowany gotowy, no to wtedy kosztował, kurczę, nie chcę was skłamać, piętnaście złotych? Albo dwadzieścia złotych za worek, w którym było dwadzieścia kilo chyba. dwadzieścia kilo chyba było, no to sobie możecie policzyć, a wtedy był yy, wor, yy, tona piasku kosztowała sześćdziesiąt złotych, nie? A taki worek yy, kosztuje, bo kupowałem worek też powlekany złotówkę. Załaduję, no chyba że ktoś jest leniuszkiem i nie chce się mu ładować, no to dwa worki kupiłem, jeden miałem swój, czyli dwa złote za worek zapłaciłem. Naładowałem tam do tych trzech worków sto dziesięć kilo i za to zapłaciłem dziesięć złotych, dziewięć dziewięćdziesiąt dokładnie za ten żwir i za ten, czyli prosta kalkulacja, no. Czyli jest, tylko że wiadomo, po, nie, bez porównania żwir a piasek, nie? Bo żwir jest ciężki, a piasku, no ale piasek to samo było. Jest, jest na pewno drożej, bo nie chciałem się najechać do tego gościa i się go pytać, ile, po ile tam masz żwir workowany. No ale oczywiście jeszcze, żeby żwir workowany, no to to jest normalnie tak jak ja kupiłem worki i były sypane, bo to nie jest jakiś hermetycznie czy coś zamknięte, że to jest jakiegoś dostawcy bezpośrednio, tylko oni to po prostu ładują do worków i, i mają taki zbyt na to. No dobra, do tego kupiliśmy jeszcze trzy worki cementu, no bo e, ja ogólnie robię tak, że zalewam słupki tam na odmierzoną wysokość, Yy, a miałem chyba zaznaczone sto pięćdziesiąt, muszę to dokładnie sprawdzić. sto pięćdziesiąt od góry, od czubka słupka do, yy, no do dołu, do, do pecki, pod peckę. Tak jakby, nie? Tak jakby pod ten dolny murek. No do tego zalewam troszeczkę niżej, żeby tak było z dwa centymetry. I później, jak będę samą peckę montował, bo wiadomo, jakbyśmy to na ten beton dali, no to by nam to się albo siadło, albo skrzywiło, albo nie wiem, różne rzeczy mogłyby się wydarzyć. Dobra, daję dwa centymetry niżej. I później, jak już będę pecki montował, to sam piasek z cementem. Takiego fajnego, takiego gęś... No, zobaczymy jeszcze jaki to będzie, ale taki bardziej gęsiejszy. Pokładam na to, yy, przepraszam, peckę. Pokładam na to peckę. No i ona się tam zwiąże. Oczywiście trzeba dobrze to e, zlać wodą, nie żeby się to jakoś tam, ale żeby było wilgotne, żeby się to ładnie związało. I nie zacieramy taki, zresztą widzieliście tam trochę na materiale, wam też jeszcze pokażę. Nie zacieramy, żeby było takie gładziutkie, tylko takie troszkę chropowate, żeby się to po prostu połączyło fajnie. No i co, no. No i lecimy z koksem, no. A tak beton będę zamawiał z betoniarni, tak jak mówię chyba wcześniej, bo nie opłaca się to. Po pierwsze robota, czas, a tak zapłacę za kubik betonu dwieście czterdzieści złotych plus V A T. dwadzieścia trzy procent V A T-u, bo ja bym miał firmę albo bo na budowę, nie wiem czy teraz, ale jak budowałem się, no to można było jeszcze też odliczyć ośmioprocentowy V A T był po prostu w betoniarni. No to były tańsze, a tak to no to dwieście czterdzieści złotych plus dwadzieścia trzy procent V A T-u, no to nie wiem, liczmy, bo liczmy trzysta by był, trzysta, no. No, trzysta niecałe, plus sześćdziesiąt złotych za transport. Z tym, że gościu może wziąć tylko tonę, czy znaczy tonę, no kubik, tak jakby betonu. No i teraz pytanie tak, by trzeba było policzyć, ile tego potrzebuje, bo suchy beton, no to wiadomo, on dostanie trochę wilgoci czy coś, no to nam się zrobi kamień. No i teraz py-, pytanie się nasuwa, mm, zresztą zaraz wam powiem. No i pytanie się teraz nasuwa, yy, czy jesteśmy w stanie zalać więcej niż z tony, yy, z tony, bo ja cały czas mówię tona, tona, tona. A to nie jest tona, bo wiadomo, beton jest ciężejszy niż kubik betonu.
Czy jesteśmy w stanie zalać wszystkie słupki więcej niż z kubika? To jest najważniejsze. Ja wam też to zaprezentuję, jak mi to pójdzie. Eee, czy jesteśmy w stanie to zalać? A jak nie, no to jest jeszcze druga opcja, że mogę zamówić z innej betoniarni z transportem, bo ta betoniarnia akurat nie obsługuje, co ten, to po prostu ma z kierowcą dogadany transportowym, że może tyle wziąć, ale z inną betoniarnią, co mają też transport, no i mogą wziąć, teraz już nie pamiętam, chyba do trzech kubików, albo czterech, trzy albo cztery kubiki, nie wiem, mam to zapisane też w domu. I transport kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, no to wiadomo, coś tam będzie taniej, przepraszam, coś będzie taniej, bo wiadomo, trzy razy przejedzie, weźmie sześćdziesiąt złotych, no to mamy sto osiemdziesiąt, tu mamy sto dwadzieścia. No trochę taniej jest, nie? Teraz pytanie, czy jesteśmy to w stanie zalać. No i tak, narożne słupki to najlepiej, tak jak mówię, tak jak zrobiłem, dzień wcześniej, żeby było, o, oczywiście żeby był twardy beton, nie, nie ma powiedziane dzień, dzień wcześniej. Rozciągamy sznurki, wiercimy wszystkie dziury i akurat mam wiertnicę, są też takie ręczne do tego, no ale w moim e, przypadku to się nie spełni, nie sprawdzi, no bo tu jest gliniasty teren, jest strasznie twardo. To jest ino piętnaście centymetrów może takiego, jak tak zwanej wierchówki, reszta jest, e, no sam ten, sama glina. No to ja mam wiertnicę, no i my wiercimy tak, no. Ten znajomy, co mi to robi, znaczy co załatwia mi słupki, no to mówi narożne metr do ziemi. On tak zawsze robi, no tylko że on sobie na to może pozwolić, jakby nie było, no bo <laughs> on ma na koparkę wiertło i... No ja mam tak wykopane narożne na dziewięćdziesiąt, może niecałe, no tyle ile wiertło mi weszło do ziemi. Trochę jeszcze obkopywałem. dziewięćdziesiąt, no normalne słupki myślę osiemdziesiąt, niecałe, no tam siedemdziesiąt osiemdziesiąt, bo to wiertło co mam, no to jest niby osiemdziesiąt, no ale coś tam e, zawsze zostanie. Wiadomo, nigdy nie wybierzemy tego do końca. Oczywiście ja też to wybieram później ręcznie jeszcze ziemię ze środka. No to tak mieszamy. By trzeba było policzyć, ile wiertło chyba jest dwudziestka piątka szerokie. By trzeba było policzyć, ile betonu potrzebujemy na dany słupek i ile ten. To to później postaram się jakoś policzyć. To jest proste, no. Kto umie matematykę, no to policzy, wiadomo, nie? dwadzieścia pięć obwodu, koło plus, plus wysokość, nie? No dobra. No i teraz druga sprawa, y, siatka. Y, siatka, przepraszam, y, bramka. Pod bramkę by trzeba było zrobić fundament.
Bramkę będę miał przykładowo, nie? Bo to dziewięćdziesiątka, czyli trzeba całe wykopać osiemdziesiąt, bo mówię, ogólnie trzeba strefę przemarzania przebić, żeby nie ruszało. No to przydałoby się to właśnie ten, nie? Przekopać całe. No i ten osiemdziesiąt, no to wiadomo, tam szerokie, no jak ten, jak słupki. Trochę szersze, no. Ja myślę, że to też wiertnica nawiertam. Po prostu jeden obok drugiego. Później tylko wybiorę szpadlem i, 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 i będzie wszystko gicior. No i teraz pytanie drugie takie, no. osiemdziesiąt, przykładowo dwadzieścia pięć szeroki i metr długi. No to już automatycznie nam tam wyjdzie ileś tam tego kubika. I tak się zastanawiam, czy pierwszego transportu nie wziąć te wszystkie słupki, furtki inaczej, bo będę miał jedną furtkę tylko z tyłu. Na razie, bo z przodu wam pokażę, co mam zamiar zrobić. Bo z przodu bym chciał kiedyś tam w przyszłości zrobić taki murowany. O, z tych takich gotowych elementów, co one się zalewa, czy... No zobaczymy, jak to tam pójdzie jeszcze. Ale to jeszcze nie teraz. I pokażę wam fajny sposób, żeby odgrodzić, żeby dzieciaki mogły biegać z tyłu, a żeby się nie pakować w koszty. Także zapraszam do oglądania, bo ciekawy sposób. Pewnie wielu z was tak stosuje, no ale ja wam pokażę, jak ja to sobie wymyśliłem. No także trzeba dobrze się pogłówkować, dlatego betonu będziemy zamawiać. Dzisiaj będę chciał wywiercić wszystkie dziury. No i później będziemy widzieć, co dalej. Jeszcze takie dwie wstępne informacje. No to jeśli chodzi o tę furtkę, no to yy, pewnie wiele osób będzie sobie zadawało pytanie, czy trzeba to zbroić. No wiadomo, lepiej zazbroić, no ale z drugiej strony gadałem właśnie z tym znajomym, no to mówił, że bramę powinno się zbroić, jak ona tam ma ileś tam, chyba dziewięć metrów. Nie wiem, już nie pamiętam. No ale w każdym razie tę furtkę czy ten, no to tego nie trzeba zbroić, tylko wykopać po całej szerokości, tak jest na osiemdziesiąt. No i będzie gicior. I nie powinno nic być. A jeszcze wcześniej na temat od strony drogi, jeśli chodzi o płot. Ja go nie będę na razie robił, ale musiałem wystąpić o takie mm, warunki techniczne. To się wypisuje taki wniosek na gminie. No i to jest wniosek o wydanie warunków technicznych na zaprojektowanie, zaprojektowanie i wybudowanie ogrodzenia od, od strony gminy, gminnej. No od strony drogi gminnej. No ale to jest właśnie też pytanie, bo nie wiem, czy jakby to była wojewódzka droga, no to czy do wojewody by trzeba było pisać, czy gdzieś tam, nie? To ja to akurat na gminie załatwiłem.
No oni wypisują taki e, wniosek, znaczy no wytyczny. W moim przypadku to akurat było trzy metry od gry, od pasa drogi chyba, bym musiał dokładnie popatrzeć. Ale w każdym razie wychodzi to pół metra od mojej granicy, tak jakby, czyli pół metra muszę się cofnąć od granicy działki do środka. No a temu składałem ten wniosek, no bo mm, bym nie wiedział, do, do którego momentu dojechać właśnie z tym ogrodzeniem bocznym, żeby później nie musiałem albo obcinać, albo dorabiać pół słupka. No i tak, tak to mniej więcej policzyłem. <clears throat> No to słupek y, ostatni, czyli z samego tyłu będę, będzie trzeba, tak jak tam jest, tamten słupek, nie? No to będzie trzeba y, dociąć, tam nie będzie całego dwa i pół metra. No i temu to pojadę od przodu tak jakby do samego tyłu, żeby po prostu no, ładnie to wyglądało z przodu i ten. I tak samo jak pójdzie odtąd, za garażem będzie docinka, tam będzie chyba dwa metry, albo no niecałe dwa metry. Tak samo tu z tyłu. I tu gdzie są, tu jest jeden palik tam nabity. Tu. I tutaj. Tutaj, nie? No to mm, będzie wbity ten. Tu będzie mm, tak jakby oddzielenie płotu. No. Płot nie może być więcej niż długi, bez żadnych podpórek ani niczego, no to nie może być niby, mówią, trzydzieści metrów. No, trzydzieści metrów to to już jest taki maksimum. No tu jest dwadzieścia pięć tego. Gdzieś niecałe, no tu od tyłu zrobię dwadzieścia pięć i do przodu tam będzie dwadzieścia, bo tu mam czterdzieści siedem, no dwadzieścia dwa metry. No to tak gdzieś będzie i, i idzie jeden zastrzał, drugi zastrzał. Z jednej i z drugiej strony. Tam są te malutkie rureczki takie ten, co były. No i co, zaraz wam jeszcze pomierzę te pecki, ile mają, jak to robiłem i jeszcze wam powiem, jak tę siatkę, jak słupki montować, żeby było dobrze. Dobra, a więc tak, zaczynamy od narożnika i teraz pytanie, pierwsze pytanie, najważniejsze, czy zaczynacie od pecki, czy jeszcze, o, mam taki łącznik, starter. To będę, z takim starterem będę zaczynał z przodu ogrodzenia. I to jest najważniejsze pytanie, jak zaczniecie mierzyć, czy z tego, czy od pecki. Jeśli pecka, no to ja wam tu na razie po pokażę, a później peckę zmierzy, znaczy murek zmierzymy. Dobra, zmierzymy pierwszy murek, żeby było wszystko jasne. Ja wam to później namaluję na kartce.
Tu od przodu do tego murek ma dwa czterdzieści sześć i pół. Tu wychodzi dwa pięćdziesiąt pięć. Widzicie, o co mi chodzi? dwa pięćdziesiąt pięć od słupka do słupka. Czyli tutaj od słupka do słupka dwa pięćdziesiąt pięć. Tak mniej więcej to będzie wyglądało. A zaraz wam pokażę, jak to wygląda. I to jest najważniejsze. Jak chcecie zaczynać od tego. Czyli tak, popatrzmy. Mamy, mm, jakby wam to namalować. Tak, pierwszy słupek, czyli tu. Tu mamy sześć centymetrów. Bo to jest ten gruby, narożny słupek. To ma sześćdziesiąt milimetrów. Ten, nie ten gruby. Zaczynamy od słupka sześć centymetrów. I lecimy tutaj, tak? I tu jest od tego. Tu zakładamy albo peckę, albo słupek. Dobrze mówię? Dobra. I od tego miejsca, od pierwsze sześć, później liczymy dwa pięćdziesiąt pięć. Następnie tu jest później pięć centymetrów, bo już montujemy zwykłe słupki. To są akurat zastrzały, na to się nie patrzcie. To jest, jest akurat zastrzał. Mamy pięć centymetrów, czyli słupek, słupek. I później znowu dwa pięćdziesiąt pięć. Znowu słupek, piątka i znowu słupek. dwa pięćdziesiąt pięć. Tak to wygląda w zastosowaniu. Szóstka, dwa pięćdziesiąt pięć, piątka, dwa pięćdziesiąt pięć, piątka. Chyba że macie grubsze słupki, albo kwadratowe, albo te, no to już automatycznie to jest szerokość słupka. To jest, tam jest chyba centymetr luzu, żeby to, wiadomo, wchodziło nie na styk. No i tak to mniej więcej będzie wyglądało. Tu mam narożny słupek. To wam pokażę, jak się to tu zaczyna. Czyli tu mamy słupek. Widzicie? Jak będzie, yy, jakbyście startowali z tego startera, to po prostu trzeba albo odtąd liczyć, albo tu. No, bez y, tych, bo pecka ona tu ma trochę mniej. Nie wiem, czy to tak wszystkie mają, czy akurat on tu tak miał. Tu jest sześć, sześć i pół centymetra, gdzieś tak sześć centymetrów ma. Jak tej pecki, tej peckę zastąpicie tym, tym starterem, no to trzeba to odliczyć, ale to zaraz jeszcze przemyślę, jak to wyglądać, bo to tak mówię, robię to pierwszy raz. No.
No. Jak będzie to pierwszy raz, no to yy, no wiadomo, no to muszę to wszystko myśleć, co i jak i no a jeszcze co do skosów, to zaraz wam powiem. W przypadku tych moich starterów, znaczy tych do, bo tam jest drobne sprostowanie, nie do siatki, tylko do drutu naciągowego, no to tu się odlicza od tego grzybka tak jakby dwa centymetry. I to wtedy wychodzi, to się tak montuje. Jak śrubą dokręcamy, to to się ściska po prostu. Lekko to wkręcamy, naciągamy drut i później przechodzimy wkrętarką, czyli dokręcamy. Takie są śruby do tego. Zaraz wam pokażę. Takie. To są samogwintujące śrubki do tego. To ma wszystko w zestawie. No i tak, jeśli chodzi o to, no to od tego momentu, zaraz wam powiem, to. Tak, no od góry siatki, czyli od tej kreseczki, tu do samego dołu jest sto dwadzieścia dwa centymetry. Tak to musi być, bo inaczej wam to nie będzie wychodziło. Przy zakładaniu, że siatka jest sto trzydzieści. Znaczy ona nie, nie jest cała sto trzydzieści, to jest sto dwadzieścia pięć chyba. No i to automatycznie wychodzi sześćdziesiąt centymetrów na środku. Środkowy. Czyli tu do dwa centymetry od tego, albo po prostu sobie przyłożyć do, bo nie wiem jak tam będzie, jakie będziecie mieć zakończenia. No ale ten i środek wychodzi sześćdziesiąt centymetrów. Po prostu na pół to trzeba przedzielić i, i tak to wygląda. I resztę idzie do ziemi. Czy do ziemi. Tu jeszcze trzeba odliczyć tego dwadzieścia centymetrów pecka. A jak, przepraszam, bo jak zrobicie do dołu, robicie dotąd. Aha, jeszcze tu około dwóch centymetrów w dół, żeby była luka między murkiem a tym. Czyli tu jeszcze dochodzą dwa centymetry i tu dwadzieścia. Czyli od tego dotąd dwadzieścia dwa centymetry. Tak to wygląda. I resztę idzie murka do, do ziemi. Te murki mają dwa, dwa metry, a te mają dwa trzydzieści, chyba wam to podawałem wcześniej, nie? I na temat jeszcze tych zastrzałów. Zastrzały, no to tak. Zaraz wam to narysuję. O, tu mam sobie notatki porobione. I tak, jak macie słupek, jak macie słupek, tak, to tu idzie zastrzał w dużym powiększeniu. Tu, odtąd dotąd nie więcej niż osiemdziesiąt centymetrów, a tu nie więcej, tu do tej góry, od góry do tego dwadzieścia centymetrów.
Nie mniej, nie więcej, bo to wtedy brzydko wygląda i tak się powinno robić chyba nawet według książkowego. I to przychodzi później na ten zastrzał, tak? I jest to na opasce. Nie wiem, czy się tu nagrało. To się montuje na ten cyk. I później chyba to jest taka sama.